Am I even human? I'm not even used to this no more. Isn't that I need you? 'Cause I'm better than I was before.
Cześć, witam z tej strony Marcin z PRmotorcycles, niestety w okrojonym składzie, ale jest z nami Grzegorz, kierownik BMW Gazda Group z Gliwic.
Cześć, witam Was.
No i przed nami właśnie najnowszy model BMW F900GS, o którym Grzegorz trochę poopowiada.
Tak, spotykamy się w zimowej aurze jeszcze, bo połowa stycznia. Przedpremierowo dzisiaj u nas na jeden dzień w salonie nowy model F900GS. Nasza nowość, która już od marca będzie w salonach, również do jazd testowych. Motocykl jest następcą modelu F850 GS. Ma sporo nowych rzeczy. Głównie motocykl rozwinął się mocno w stronę jazdy terenowej. Mamy nowe zawieszenie, zarówno przednie, jak i tylne. Nową sylwetkę, bardziej sportową tego motocykla, nowym reflektorem, mocniejszy silnik przede wszystkim, bo mamy o 10 koni więcej. Znana jednostka, bo to dwucylindrówka nasza, która występowała również w modelach 900XR i 900R. Teraz ten silnik zagościł w modelu 900GS. Mamy, tak jak wspomniałem, kwestię nowego zawieszenia, bo z przodu mamy nowe zawieszenie, w pełni regulowane, zarówno jeśli chodzi o dobicie tego zawieszenia i odbicie. Mamy również ustawiane wstępne napięcie sprężyn, jeśli chodzi o przednie zawieszenie. Możemy ten motocykl sobie wyregulować do naszych potrzeb, do naszych preferencji, jeśli chodzi o jazdę terenową, ale również jeśli chodzi o jazdę zwykłą szosową. Co znajdziemy w tym motocyklu? Dobrze znane rozwiązania jak system bezkluczykowy, wyświetlacz TFT 6,5 cala. W standardzie mamy również grzane manetki, handbary, które zmieniły się ze zwykłych plastikowych na metalowe, z dodatkowymi takimi listkami plastikowymi, ale również do jazdy w terenie mocniejsze, wzmocnione te handbary. Tutaj prezentujemy akurat egzemplarz w wersji GS Trophy. W wersji GS Trophy mamy malowanie biało-niebiesko-czerwone, takie znane kolory nasze z BMW. Klasyczne, występuje on również w podstawowym czarnym malowaniu ten motocykl. I nowe malowanie, żółty kolor z São Paulo.
Tak, nam zdecydowanie przypadł do gustu.
Ciekaw jestem tego koloru na żywo, wygląda, prezentuje się bardzo fajnie, niespotykany do tej pory w takiej konfiguracji motocykl w kolorystyce. Jak najprędzej mam nadzieję, że znajdzie się również u nas w salonie. Co nowego w tym motocyklu? No, oprócz tej sylwetki takiej bardziej sportowej, pierwsze co rzuca się w oczy, ten reflektor, przód, szyba ułożona bardziej w pionie względem tej starej starej szyby, starego reflektora. Cała sekcja tylna nam się zmieniła w tym motocyklu. Mocno odchudzony jest ten motocykl, jeśli chodzi o tą tylną sekcję. Z fajnych rzeczy mamy również w standardzie tłumik Akrapowicza.
Akrapowicza, no.
Głównie tutaj producent skupił się na redukcji masy. Ten motocykl jest lżejszy o 14 kg od swojego poprzednika, między innymi poprzez tłumik, ale również mamy nowy zbiornik, mamy lekką baterię litowo-jonową. Samo zawieszenie też spowodowało to i cała ta tylna sekcja, że ten motocykl jest dużo, dużo lżejszy. Egzemplarz prezentowany mamy też wyposażony w pakiet Enduro. W pakiecie Enduro mamy lepsze zawieszenie niż w standardzie.
Właśnie.
Przednie zawieszenie Showa w pełni regulowane, lżejsze również o 200 gram od standardowego zawieszenia i tylny amortyzator również w pełni regulowany ZF-a, zarówno wstępne napięcie sprężyny możemy sobie wyregulować, jak i tutaj pokrętłami po prawej stronie dobicie, odbicie tego amortyzatora centralnego, więc zarówno jeżdżąc w terenie możemy sobie dostosować ten motocykl do pracy tego zawieszenia bardziej terenowego, jak i również podróżując tym motocyklem możemy to zawieszenie ustawić sobie bardziej do jazdy takiej szosowej.
Widzę też, że łańcuch jest też taką ciekawostką w tym modelu.
Tak, już stosowany w kilku egzemplarzach, w kilku modelach od mniej więcej 3 lat łańcuch Endurance, M-Endurance, łańcuch niewymagający smarowania. To też bardzo fajna rzecz, on występuje również w pakiecie Enduro, jeśli chodzi o ten motocykl. Zupełnie nowa kanapa, kanapa w takim stylu Rally, czyli nie jest to dzielona kanapa dla kierowcy, dla pasażera.
Tylko jednoczęściowa.
Jednoczęściowa, w terenie zdecydowanie wygodniejsza do jazdy solo, natomiast pasażer myślę, że też na tyle szeroko ma tą kanapę, że tutaj znajdzie miejsce dla siebie. Oczywiście akcesoria turystyczne, zestaw kufrów, to wszystko możemy do tego motocykla założyć, także ten motocykl zarówno jak i w terenie, tak i w takich podróżach szosowych będzie nam się dobrze sprawował. Mamy nową nawigację też, którą zamontowaliśmy tutaj do tego motocykla. Rozwiązanie, jeśli chodzi o system nawigacyjny znane z BMW, czyli mamy przygotowanie do nawigacji, uchwyt, do którego możemy zastosować albo naszego nowego nawigatora, Connected Ride Navigator, ewentualnie możemy założyć też uchwyt znany też już od 2 sezonów, uchwyt Smartphone Cradle, do którego montujemy motocykl.
Okej, czy jest kompatybilny.
Jest to kompatybilne, możemy zarówno korzystać z nawigacji w telefonie, jak i z nawigacji poprzez tego naszego nowego nawigatora. Wszystko, jeśli chodzi o aktualizację map, trafik bieżący, wszystko działa nam tutaj online. Mamy darmowe aktualizację taką online'ową. Nie musimy już tych map gdzieś pobierać, kupować. Możemy sobie cały świat praktycznie pobrać w mapach, jeśli chodzi o tą nawigację, więc myślę, że też to urządzenie będzie fajnym rozwiązaniem, jeśli chodzi o takie wyjazdy gdzieś dalsze, planowanie podróży. Działa to tu naprawdę fajnie. Całe sterowanie odbywa się przez tą naszą rolkę na lewej manetce, czyli całym nawigatorem możemy sobie posterować poprzez kręcenie tej rolki na lewej manetce.
Super rozwiązanie. To powiedz jeszcze, gdzie możemy zobaczyć ten motocykl, kiedy można się spodziewać demonstracyjnej wersji tego pojazdu.
No i gdzie zapraszasz?
<laughs> Motocykle, tak jak wspomniałem, dzisiaj mamy przedpremierę, dopiero zapoznajemy się z tym motocyklem. Jest zmieniony względem swojego poprzednika prawie że w 80% jest zupełnie nowa maszyna. Myślę, że na rynku motocykli takich dużych, ciężkich enduro znajdzie swoje miejsce i znajdzie swoich amatorów, którzy odnajdą się na tym motocyklu. Motocykl w naszym salonie w bieżącej ofercie już możemy go zamawiać, więc do konfiguracji, do produkcji taki motocykl jak najbardziej możemy już przygotować.
Okej.
Natomiast jeśli chodzi o pierwsze egzemplarze, o motocykl testowy, no to z pierwszymi promieniami takimi wiosennymi myślę, że już zarejestrujemy taki motocykl, czyli przełom marca i kwietnia. Zapraszam serdecznie na jazdy testowe i testowanie tej maszyny.
Także my...
Myślę, że również PR w pierwszej kolejności gdzieś tam przetestuje tą maszynę i da Wam szerszą relację z pierwszych wrażeń jazdy na tym motocyklu.
Tak, my też jesteśmy ciekaw tej maszyny. Z pewnością ta sportowa, endurowo sekcja będzie nas najbardziej interesowała, więc na pewno w teren go zabierzemy. Także dzięki, Grzegorz, za prezentację motocykla. No i do zobaczenia.
Dziękuję, zapraszam do salonu.